Witam, w tym filmiku powiem Ci, jak odinstalować antywirus Avast. Aby to uczynić, należy pobrać program do odinstalowania antywirusa, który znajduje się na stronie, którą podałem w opisie. Jeśli pobierzemy już program, e, uruchamiamy go. Będzie tam informacja, że najlepiej będzie zrobić e, odinstalowanie w trybie awaryjnym. Tak więc klikamy to i kontynuujemy. Wybieramy, który program chcemy odinstalować. Będzie tam do wyboru chyba trzy. Jeśli zainstalowałeś Avasta w innym folderze niż domyślny, to wybierz ten folder i potwierdź. Następnie kliknij przycisk usuń, a na samym końcu wystarczy uruchomić komputer ponownie. Jeśli filmik Ci się przydał i podobał, to możesz zawsze zostawić łapkę w górę, skomentować oraz dodać do ulubionych. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Na razie.